Biznes, każda firma, jaka by nie była, polega na ciężkiej pracy i ciężkiej orce. Jeżeli yy, to przedsiębiorca zrozumie, jeżeli początkujący przedsiębiorca weźmie sobie właśnie do serca to, że Facebook jest potężnym narzędziem, to, że YouTube jest potężnym narzędziem, z którego bardzo łatwo skorzystać tak naprawdę, bez jakichś wielkich wyrzeczeń poza poświęceniem czasu, to nagle się okaże, że nawet sprzedaż mydła może być pasjonującą przygodą. Cześć, witam Was w czwartkowym odcinku. W czwartkowym odcinku nagrywanym w środę późnym wieczorem. Tak się złożyło, że w tym tygodniu jakoś zero czasu. <clears throat> Ale to dobrze, że dzisiaj ten odcinek nagrywany, bo można podsumować listopad w naszych działaniach. A trzeba przyznać, że jest co podsumowywać, bo w listopadzie mieliśmy naprawdę świetną sprzedaż na Allegro. Chyba rekordową. Chyba jeszcze nawet na pewno w żadnym miesiącu nie mieliśmy takiej sprzedaży. A wiem, że temat Was Allegro interesuje, to, to Wam mówię, że to jest wzrost rzędu dwudziestu procent w stosunku do października, a październik już był bardzo, bardzo dobry. <clears throat> Nie zmieniliśmy produktu, nie zmieniliśmy aukcji. Jedyne co zmieniliśmy, to uruchomiliśmy adsy. Jak wiecie, w połowie października, tak dla eksperymentu, yy, uruchomiliśmy kampanię ads yy, razem z taką firmą Pryzmat, której usługi Wam już polecałem w pewnym wywiadzie, tam dwa tygodnie temu. Yy, ale nie, nie to jest istotne. Jak chcecie, to zajrzyjcie sobie po prostu do tego wywiadu. Yy, istotne jest to, że sprzedaż rośnie. Yy, I co ciekawe, rośnie zarówno yy, jakby sprzedaż cała produktu Livolo na Allegro, jak i nasz udział w tej sprzedaży, jak i nasza sprzedaż też, <laughs> bo to jest jakby logiczne z tych dwóch wcześniejszych informacji. No i teraz na czym polega cała ta zabawa? No bo to wszystko trzeba sobie skalkulować, tak? Czy te adsy są warte czegoś, czy nie warte. Więc mogę Wam powiedzieć, jakie są moje przemyślenia po, no minął miesiąc i dwa tygodnie tych reklam adsowych. No więc moje przemyślenia są takie, że adsy jednak dobrze zrobione adsy działają. Żeby były dobrze zrobione, to trzeba to po prostu komuś zlecić, a nie męczyć się samemu z tym. Firmy, którym to można zlecić za nieduże pieniądze, naprawdę yy, wiedzą, co robią, wiedzą, czego szukać, yy, wiedzą, w jaki sposób pozycjonować Wasz produkt.
Więc tutaj naprawdę fajnie to poszło i polecam Wam skorzystać po prostu z jakiejś firmy. O ile kiedyś we wcześniejszych odcinkach, tak z ubiegłego roku, może jeszcze nawet w połowie tego roku, yy, mówiłem Wam, że to adsy to takie trochę moim zdaniem mielenie kasy. Yy, tak, teraz widzę, że dobrze zrobione adsy naprawdę potrafią pociągnąć sprzedaż do góry. Yy, w zasadzie cały wzrost naszej sprzedaży względem października to były adsy. I tutaj widać, że ta organicznego wzrostu generalnie nie było. Był wzrost wynikający z reklam. Więc to, to coś mówi o tych reklamach, tak? Czyli warto, warto sobie w nie wejść. Jak je zrobić? No ja Wam tego nie powiem, aczkolwiek tak jak powiedziałem, jak dwa tygodnie temu zapowiedzieliśmy w wywiadzie z człowiekiem, który dla mnie te adsy robi, prawdopodobnie za kolejny miesiąc, może dwa miesiące spotkamy się znowu na jakimś wywiadzie i podsumujemy te trzy miesiące kampanii adsowej, na którą jesteśmy umówieni. Teraz i wtedy się dowiecie, na czym, na czym polegała sztuczka w tej kampanii i dlaczego ona zadziałała, bo to, że zadziałała, to już wiemy. Kwestia jest, jak zadziała dalej. W grudniu spodziewamy się dość dużego takiego organicznego wzrostu zainteresowania samym produktem, bo ruszyły kampanie tele- reklamy w telewizji, znowu naszego produktu, jak to co roku w grudniu. Tak naprawdę miały ruszyć w listopadzie, ale ze względu na różne y, zawirowania z dostawami do Polski naszych produktów, y, trzeba było to opóźnić. Niestety ten miesiąc nam troszkę uciekł y, i nie było sensu emitować reklam w momencie, kiedy nie mieliśmy pełnego magazynu towaru. Teraz już powolutku, powolutku stany magazynowe wracają do normy, więc można, można się bawić w emisję reklam w telewizji. Będzie to miało, mam nadzieję, jakiś sens i tutaj dziś pewnie się spotkamy pod koniec grudnia albo może przed świętami. Podsumujemy sobie, jakie przełożenie ma reklama telewizyjna na sprzedaż. Znowu ze szczególnym nastawieniem na Allegro. Nie chcę Wam mówić, jak cała sprzedaż w globalu firmy się ma, bo to jakby nic Wam nie powie. Mogę Wam powiedzieć dowolną kwotę, ona i tak Wam nic nie powie. A kwotę na Allegro przez Trade Analyticsa od Allegro łatwo możecie sobie sprawdzić. Ten najwyższy słupek na frazie Livolo to my, <laughs> więc jak sobie sprawdzicie, to będziecie wiedzieli, ile sprzedaliśmy na Allegro produktów Livolo, a ile globalnie sprzedało się produktów Livolo na Allegro, bo to jest też ciekawa informacja. Widać, że im my bardziej inwestujemy w rozwój naszego kanału na Allegro, tym bardziej rośnie sprzedaż, jakby cały wolumen sprzedażowy na Livolo, na Allegro. Więc jeżeli chcecie rozpędzać jakąś markę, no to po prostu inwestujcie w reklamy. Co więcej, już widzimy, że to, że my zainwestowaliśmy w te reklamy i sprzedaż zaczęła gwałtownie rosnąć i u nas, i w ogóle całego wolumenu, to też inni sprzedawcy tego samego produktu na Allegro zaczęli również inwestować lepsze środki w reklamę, jeszcze lepiej dopracowywać swoje aukcje, czyli jakby poczuli od, nasz oddech, w pewnym momencie zaczęliśmy im zabierać cały rynek niemalże, więc postanowili ratować swoje rozwiązania, no i siłą rzeczy troszkę na naszych rozwiązaniach bazując, zaczęli też poprawiać swoje aukcje. Co dla mnie ma o tyle duże znaczenie, że mi zależy na tym, żeby marka Livolo na całym rynku rosła. To jest dla nas jakby priorytetem. To, że nasza sprzedaż oczywiście ma rosnąć, bo z tego żyjemy, to, to jesteśmy bardzo zadowoleni, ale bardzo to, co jest priorytetem tak naprawdę, to jest wzrost całej marki w Polsce i to jest dla nas bardzo istotne. Dobra, wracając jeszcze na chwilę do tych adsów. Jak nam się to zwraca, od razu Wam mówię. Wychodzi nam mm, około, w tej chwili jest to chyba siedem do ośmiu procent ze sprzedanej kwoty, to jest kwota zainwestowana w reklamę. Jeżeli mówimy tylko o zwrocie z adsów, czyli pomijamy sprzedaż organiczną. To jest dość skomplikowana wyliczanka, jak to policzyć, ale mając statystyki z poprzednich lat, mniej więcej można było zaprognozować, jaka byłaby sprzedaż bez reklam. Dorzuciliśmy jakąś kwotę na reklamy, więc widzimy, jaka jest sprzedaż z reklamami. Mówię, siedem do ośmiu procent nie jest to zły wynik. Całkowita rentowność, całkowita kosztochłonność, o tak, bo nawet nie rentowność, kosztochłonność naszego kanału na Allegro, jeżeli mówimy o tym, co płacimy do Allegro jako prowizję, właśnie wpłaty na budżet reklamowy, wszystkie abonamenty, nie abonamenty, wyszła w tym miesiącu szesnaście procent sprzedaży. No to nie jest mało. Generalnie na naszej kategorii prowizja jest ośmioprocentowa, więc kolejne drugie tyle, ile wydalibyśmy na prowizję. Aczkolwiek w tym też są mm, niewielki udział, bo niewielki udział, ale mają opłaty za przesyłki, które są realizowane poprzez Allegro, tamte Allegro D P D.
Więc to ma swój tam niewielki, ale ma jakiś udział. Należałoby to wziąć pod uwagę dokładnie licząc. I co jeszcze mogę Wam powiedzieć o Allegro? No szesnaście procent, czyli mniej więcej wiecie, ile trzeba mieć marży na produkcie, żeby nadal jeszcze na nim zarabiać. Tak? Wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma dwudziestoprocentową marżę całkowitą, czyli dwadzieścia procent to jest różnica pomiędzy ceną zakupu a ceną sprzedaży, no to na takie kampanie reklamowe, na takie wydatki, jakie my ponieśliśmy w tym miesiącu, po prostu go nie stać i tyle. Nie może tego zrobić. Mamy troszkę wyższą tą rentowność produktu, więc tutaj jakby spokojnie nam się to spina. Przy tych stu dwudziestu paru tysiącach, które przemieliliśmy przez Allegro w tym roku, znaczy w tym miesiącu, faktycznie bardzo fajnie się to spięło. To był pierwszy taki miesiąc, kiedy przekroczyliśmy tak na pewniaka sto tysięcy, bo zawsze się gdzieś tam w okolicach tych stu tysięcy wahaliśmy. Różnie to bywało w różnych miesiącach, ale w tym roku no faktycznie to przebicie o dwadzieścia parę procent stu tysięcy, no to już powoduje, że możemy powiedzieć, że tak, te sto tysięcy to jest taki pewniak i, i tyle. A to właśnie dzięki adsom. Więc yy, wniosek z tego jest bardzo prosty. Wyczekujcie kolejnego filmu o adsach. Może coś yy, Wam powiemy, yy, jak to zrobić od tej strony yy, fachowej, jakbyście chcieli robić to sami. Z drugiej strony, no ja nie polecam Wam robić tego samemu, nie warto, naprawdę. Koszt y, usługi, jaką świadczy dla nas firma zewnętrzna, to jest pięćset złotych miesięcznie. Y, więc jeżeli mamy zapłacić, jeżeli ja miałbym się wszystkiego uczyć od nowa, eksperymentować, tracić pieniądze i to wszystko w zamian za pięćset złotych, y, to w mojej ocenie y, nie jest warta ta nauka tych pieniędzy, które możemy zapłacić komuś, który, kto już to potrafi. Tak wydaje mi się, że, będzie, że, jest, że to jest ta optymalna ścieżka. Tak, to sama ta, ta ścieżka, którą Wam mówiłem a propos Google Ads, tak? Adsy Google'owe świetnie sprzedają, świetnie promują, pozycjonują sklepy internetowe, ale robienie tego samemu jest po prostu bez sensu. Firma, która nasze gdzieś tam adsy ogarnia, robi to za inne kilkaset złotych miesięcznie, za usługę, tyle bierze pieniędzy. Więc znowu chyba po prostu nie ma sensu, tak? Nie ma sensu ryzykować własnych pieniędzy, ryzykować, że coś nam nie wyjdzie i przepalimy ileś budżetu. Lepiej komuś zapłacić i to jest zdecydowanie prostsze rozwiązanie. Chociaż jak ostatnio podliczyłem yy, wydatki na firmy zewnętrzne, które świadczą dla nas różne usługi reklamowe, Firma, która prowadzi właśnie Allegro Ads, firma, która prowadzi Google Ads, firma, która prowadzi Facebooka jednego, drugiego. Jak te wszystkie wydatki razem spiąłem, no to wyszło, że to jest kwota dobrego etatu w firmie. I zacząłem się zastanawiać, czy nie byłoby sensowniej zatrudnić kogoś na etat do firmy, kto by to wszystko ogarniał. No i po szybkiej analizie wyszło mi, że nie. To nie ma sensu, dlatego że ci goście od Allegro Ads są specjalistami od Allegro Ads, ci goście od Google Ads są specjalistami od Google Ads, a ci goście od Facebooka są specjalistami od Facebooka. I robienie tego samemu, jakby znalezienie uniwersalnego żołnierza, pracownika, który wszystko to będzie potrafił zrobić sam, no jest praktycznie niemożliwe. <clears throat> Tak, trzeba by znaleźć po prostu byłego pracownika jakiejś multi-agencji reklamowej, który miałby ochotę całą swoją wiedzę, serce i wszystko wrzucić tutaj. Pieniądze by się wyrównały, a nie sądzę, żeby to było tak dobrze zrobione. Wszystko byłaby nad tym po prostu większa kontrola. Różnica byłaby taka, że ja dokładniej bym wiedział, co ta osoba robi, ale sama, sama kwota na końcu i rezultaty, myślę, że byłaby kwota podobna, a rezultaty chyba jednak gorsze. Chyba jednak lepiej zaufać specjalistom. Więc tak na podsumowanie krótkiego czwartkowego odcinka. Miesiąc super, naprawdę. Listopad był fajnym miesiącem i to nie tylko na Allegro i w sklepie internetowym listopad był fajnym miesiącem, aczkolwiek w sklepie bywały lepsze miesiące. W sprzedaży detalicznej w ogóle bardzo, bardzo fajny miesiąc. Po raz trzeci z rzędu udało nam się utrzymać taki próg sprzedaży detalicznej, który jeszcze kiedyś był gdzieś tam moim marzeniem. Jaki to jest próg, to Wam nie powiem, ale, ale fajny, fajny próg. Trzeci miesiąc z rzędu utrzymanie takiego dobrego progu to, to jest fajna rzecz. Mm, nie ukrywam, że też to się trochę przekłada na pieniądze pracowników, bo, bo raz, że mają prowizję yy, od obrotu, <clears throat> a w zasadzie od przychodu, tak można powiedzieć. Yy, to jest jakby ich częścią ich pensji jest ta prowizja, więc oni się starają. Dwa, że yy, wszyscy w listopadzie dostali podwyżki po to, żeby już grudniowe wypłaty były takie odczuwalne dla nich, że, że jest tam jakaś podwyżka. Więc tu znowu liczę, że to się jakoś przełoży na jeszcze lepszą, jeszcze bardziej wydajną pracę. A trzy, jesteśmy dzięki wpływom, niezłym wpływom z Ze sprzedaży jesteśmy w stanie finansować rozwój firmy, a ten rozwój firmy no to jest nowe oprogramowanie, które mam nadzieję w optymistycznym wariancie ruszy na początku stycznia, w pesymistycznym na początku lutego. Zupełnie nowa jakość u nas, jeżeli chodzi o zarządzanie magazynem, zarządzanie wysyłkami, wszystkim po prostu. Całe kompleksowe oprogramowanie do zarządzania całą firmą. Zresztą napisane na nasze zamówienie za, za duże pieniądze. Bazuje oczywiście na pewnym znanym rozwiązaniu, ale wszystkie wtyczki, łączniki pomiędzy sklepami Allegro a tym oprogramowaniem zostały dla nas napisane, dla nas jako dla firmy, przez firmę chyba z Gliwic, jak się nie mylę. Więc duża inwestycja z naszej strony. No już nowy, nowe zaplecze magazynowe widzieliście, tutaj to nasze lokalne. Też fajna inwestycja, bardzo ułatwia pracę chłopakom, dużo czytelniejsze jest, wszystko jest porządek. Nawet samo to, że są nowe podłogi w magazynie, to już powoduje, że się inaczej pracuje. Jak przychodzi pani, która u nas sprząta, dużo łatwiej, nie ma już wykładzin, są wszędzie gładkie powierzchnie, dużo łatwiej się sprząta to wszystko, ten kurz się tam nie zbiera, lepiej się oddycha. Naprawdę takie inwestowanie w firmę ma sens, ale żeby móc tak inwestować w firmę, trzeba, yy, trzeba zarabiać. No i teraz yy, ostatnia rzecz, chyba w zasadzie takie moje podsumowanie miesiąca zakończyłem, a, a teraz tylko kwestia jeszcze, na którą chciałem Wam zwrócić uwagę. Yy, jak wiecie, i na YouTube, i na Facebooku leci sobie ten cykl Wyzwanie trzydzieści, yy, gdzie codziennie podaję Wam jakiś krótki filmik z jakąś receptą na coś. Yy, I muszę Wam powiedzieć, że troszkę zaskakuje mnie, znaczy nie wiem, czy zaskakuje, martwi mnie oglądalność niektórych odcinków. A martwi mnie z jednej bardzo prostej przyczyny. Bo najlepiej oglądane odcinki to są te odcinki, w których szukacie recepty na złotego grala. Czyli odcinki, jak znaleźć fajny produkt, jak sprawdzić zapotrzebowanie na rynku na produkt, gdzie to zapotrzebowanie rynku na dany produkt sprawdzić. Te odcinki faktycznie gdzieś tam się wklikały, jak na statystyki mojego kanału, objęły, miały fajne zasięgi. Ale z kolei odcinki, w których mówię Wam, jak sprzedać produkt, czyli jak wykorzystać darmową reklamę, dobrodziejstwo Facebooka, jak wykorzystać dobrodziejstwo YouTube'a, jak wykorzystać dobrodziejstwo Instagrama. Mm, mimo że wydawało mi się, że mają fajną nazwę, bo nazywają się darmowa reklama, no jednak nie są specjalnie oglądane.
Specjalnie by mnie też to nie martwiło, bo to jakby ja to robię trochę dla fanu, yy, ale martwi mnie wniosek, który z tego wypływa, a mianowicie wniosek jest taki, że spora część widzów tego kanału yy, szuka na tym kanale yy, złotych recept. A na tym kanale nie ma złotych recept. Na tym kanale jest informacja, jak można, pracując kilkanaście godzin dziennie na początkowym etapie rozwoju firmy, zbudować sobie fajną firmę. Fajne, stabilne źródło dochodów. Yy, tak, tutaj nie ma żadnej, żadnej magii, bo, bo w biznesie nie ma magii. Yy, w biznesie czasem się coś bardziej uda, czasem się coś mniej uda, czasem się lepiej trafi, czasem się gorzej trafi. Yy, to się zgadza. Ale biznes, każda firma, jaka by nie była, polega na ciężkiej pracy i ciężkiej orce. Jeżeli to przedsiębiorca zrozumie, jeżeli początkujący przedsiębiorca weźmie sobie właśnie do serca to, że Facebook jest potężnym narzędziem, to, że YouTube jest potężnym narzędziem, z którego bardzo łatwo skorzystać tak naprawdę, bez jakichś wielkich wyrzeczeń poza poświęceniem czasu, to nagle się okaże, że nawet sprzedaż mydła może być pasjonującą przygodą i może tą przygodę, można zacząć tą przygodę od mydła, a skończyć na, nie wiem, firmie wielkości Rossmanna, tak? Rossmann też kiedyś od czegoś zaczynał. Tylko nie można podchodzić do sprzedaży na zasadzie znajdę złoty produkt, który będzie się nie wiadomo jak sprzedawał. Słuchajcie, przejrzałem sobie statystyki, byłem ciekaw, czy to tylko tak u mnie na kanale, czy na innych kanałach też tak jest. YouTube'owych odsłon różnych filmów. I faktycznie widać, że w tych filmach dla przedsiębiorców największą oglądalność mają filmy pod tytułem jaki produkt pozwoli Ci zarobić najwięcej na Allegro. No nie, tak nie działa kurczę biznes, bo jeżeli ktoś zrobił film o tym, jaki produkt pozwoli Ci najwięcej zarobić na Allegro, to ten ktoś nie jest prorokiem. Ten ktoś zobaczył, co się dzieje na Allegro, to nie jest problem, są przecież programy, które to wyszukują bez żadnego problemu i nagrał o tym film, że nie wiem, maseczki sprzedają się najlepiej, dają, znając mniej więcej ceny maseczek, znając koszt produkcji, można powiedzieć, jaką stopę zwrotu dają, <clears throat> tak? Można zrobić taki film, ale jeżeli oglądacie taki film, to znaczy, że ten film mówi o rynku, który już jest zajęty. Już ktoś na tym rynku jest, bo ktoś nagrał o tym rynku film. I tyle. Teraz pytanie, czy wy jesteście w stanie na ten rynek wejść?
Mam dla Was złą wiadomość. Jeżeli dopiero zaczynacie, będzie Wam cholernie trudno. Ale za to nie będzie Wam trudno wejść ze swoim pomysłem, jeżeli tylko zastosujecie się do kilku prostych rad, które macie w, choćby w tych odcinkach, które się nieźle obejrzały, tak? Czyli jak sobie wybrać dziedzinę, produkt i jak to sprawdzić. Wtedy nie będziecie musieli bazować na czyichś danych statystycznych, yy, konkretnie danego produktu, tylko będziecie mogli rozwijać własny pomysł, własny produkt. Yy, kolejnym jakby progiem sukcesu jest wejście we wszystkie social media. Słuchajcie, nie wiedziałem tego, ale podobno tylko pięć procent firm w Polsce ma swoje kanały na YouTube, a dziewięćdziesiąt pięć procent firm w Polsce ma swoje strony internetowe. Yy, czy przedsiębiorcy w Polsce jeszcze nie zrozumieli, że yy, świetnym źródłem promocji, reklamy, informowania o swoim produkcie jest kanał na YouTube? No jeżeli nie zrozumieli, to wy z tego skorzystajcie. Macie taką wiedzę, dostajecie informacje. Yy, obejrzyjcie te odcinki o darmowej reklamie, yy, bo te odcinki mają być dla Was po prostu taką podpowiedzią. To działa, to nie działa. To można zrobić tak. Niewykluczone, że powstanie mm, też taka seria na tym kanale, yy, jak zrobić mm, taka już tutorialowa seria pod tytułem yy, jak prowadzić profil na Facebooku, yy, jak yy, ro-, pro-, robić produkcję wideo, bo ja uważam, że ta produkcja w tej chwili ma yy, dużą szansę. I to nie na jakiejś hiperjakości w studiach telewizyjnych, tylko właśnie w takiej jakości, jaką ja tutaj robię i dzięki której marka Livolo w pewnym momencie bardzo, bardzo poszła w górę. Bo marka Livolo poszła w górę nie dlatego, że komuś się spodobała albo że mieliśmy farta, tylko dlatego, że my odrobiliśmy lekcję w social mediach, założyliśmy kanał na YouTube, yy, jako pierwsza polska marka, znaczy w Polsce, pierwsza w Polsce marka z tego typu włącznikami, yy, i pokazaliśmy ludziom, że to może działać. Pokazaliśmy ludziom, jak tego używać. Myślę, że nasz kanał na YouTube był jednym z bardzo dużych takich kroków milowych w promocji tej marki w Polsce, właśnie dlatego, że nikt inny tego jeszcze nie robił. Za chwilę tych kanałów na YouTube będzie wysyp. Jestem o tym przekonany, że tych markowych jakby kanałów prowadzonych przez przedsiębiorców w sposób mniej lub bardziej profesjonalny, myślę, że raczej nawet bardziej profesjonalny niż to, co ja robię w tej chwili, będzie wysyp. Ale w tej chwili jeszcze jest miejsce. Jeszcze można zdobyć trochę subskrybentów, jeszcze można się pokazać yy, i naprawdę warto.
Ostatnią rzeczą, którą chciałem Wam podpowiedzieć, to też tak a propos oglądalności tych odcinków wszystkich i moich wniosków na podstawie statystyk, że naprawdę, jeżeli chcecie osiągnąć jakiś sukces, ja tu nie mówię o milionach i, i byciu drugą Ikeą, yy, tylko o normalnej, rzetelnej działalności, która pozwoli Wam, yy, nazwijmy to, godnie, uczciwie żyć, yy, jeszcze coś tam odłożyć czasami, coś zainwestować na przyszłość, yy, to to wymaga bardzo, bardzo wiele ciężkiej pracy. Yy, a ta ciężka praca może być łatwiejsza, jeżeli będziecie przyswajali więcej informacji, więcej wiedzy, bo im więcej wiedzy zdobędziecie, tym sama praca będzie po prostu prostsza i tyle. <clears throat> Popełnicie mniej błędów, wszystko będziecie robić szybciej, więc myślę, że naprawdę warto. Więc tak na podsumowanie, weźmy się wszyscy do roboty, zdobądźmy trochę jeszcze wiedzy yy, i tyle. A u nas, tak jak Wam powiedziałem, miesiąc super, naprawdę grzechem byłoby narzekać. Trzeba przyznać, że, że listopad bardzo, bardzo fajnie pojechał, a w grudniu, ze względu na te kampanie telewizyjne, które teraz, swoją drogą powypatrujcie naszych reklam Livolo, yy, będą w telewizjach grupy T V N-u, bo to tam, tam, tam importer lokuje swoje pieniądze i bardzo dobrze, ja się z tym bardzo zgadzam, uważam, że to jest właśnie nasz klient. To jest też ważne. Jeżeli robicie gdzieś reklamę, celujcie z reklamą tam, gdzie jest wasz klient. Yy, czyli wybierzcie półkę cenową, zróbcie analizę rynku, a taką analizę zrobi Wam każda agencja reklamowa. Yy, i to za darmo. <laughs> Jeżeli tylko powiecie, że za jej pośrednictwem chcecie kupować reklamy w telewizji, yy, zróbcie analizę rynku, gdzie jest Wasz klient i gdzie Wasz klient może zobaczyć reklamę. U nas na przykład wyszło, że w T V P nie ma naszych klientów, za to nasi klienci to jest T V N dwadzieścia cztery, to jest H G T V, to jest T V N Turbo. To są klienci na nasz produkt, tak? Tam są ludzie, którzy mają pieniądze, po prostu. A tacy nas interesują, nie, nie interesują nas klienci, którzy nie mają pieniędzy, no bo jeżeli nie mają pieniędzy, no to nie stać ich na nasz produkt. Jeżeli nie stać ich na nasz produkt, no to po co? To, to nie są nasi klienci, po co im wyświetlać reklamę? Dobra, tyle takich przemyśleń środowo-wieczornych. Jutro ciężki dzień, sesja zdjęciowa. Pochwalę Wam się potem na Facebooku wynikami pewnej tej sesji. <clears throat> Zobaczycie, co tam ciekawego u nas, ale to za tydzień. Na razie, cześć!